Siema, dziś chciałem wam pokazać nowszego expbota działającego na metin2.pl. Więc najpierw ściągamy ten plik, link będzie podany w opisie. Wypakowujemy go i instalujemy. Pojawią nam się takie trzy pliki. Nas interesuje jednak Easy Metin2. Otwieramy go. Dajemy zarejestruj. I rejestrujemy się byle jakim loginem i hasłem, to jest obojętne. Włączamy to, wpisujemy swój login i hasło, które wcześniej wpisaliśmy i dajemy zaloguj. Kiedy wyświetli nam się takie okienko, klikamy uruchom grę. Czekamy, aż nam się uruchomi. Kiedy już nam się pojawi okienko, logujemy się stać. Czemu coś? Czekamy, aż nam się zaloguje. Widzieliśmy. Pojawi się tylko i teraz mamy i zaś ustany, że na nim exp. Teraz ustania. Tutaj mamy na dół i klikamy, że przy to teraz wiemy, jakie ma czary przekazać. Zdajemy obronę 5%. Drugim M, K, widzi po X, podbiorowy X.